Cześć, mam na imię Edyta, jestem we Włoszech od pięciu lat, więc chciałabym się z Wami podzielić takimi ciekawostkami i radami. Ogólnie całą moją wiedzą dotyczącą Włoch i to może Wam się przydać, jak jedziecie na wakacje, na jakąś wymianę lub też e, wyjazdy służbowe. I pierwsza rzecz, od której chciałabym zacząć, to jest język. E, pierwszym szokiem kulturowym, jaki, jakiego doświadczyłam, było to, że we Włoszech e, ciężko jest się dogadać po angielsku. Wiadomo, język włoski nie jest e, prostym językiem i nie nauczymy się go w tempie ekspresowym, ale na przykład e, nauczyć się nawet takich podstawowych e, słówek, zwrotów, mm, to może ma, nam bardzo pomóc. E, wiadomo, trzy magiczne słowa, czyli e, grazie, dziękuję, per favore, poproszę, e, prego, czyli proszę. Później mamy na buongiorno, dzień dobry i e, sławne ciao, czyli cześć. Możemy używać e, witając się z osobami, ale także żegnając się. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, chętnie podzielę się innymi rzeczami. E buona giornata a tutti, ciao!